Witajcie widzowie na moim planie B, czyli własny kanał. Jest to spowodowane pewną sytuacją, czyli brakiem regularności na pewnym kanale. Ale tak, będę tutaj zamieszczać odcinki głównie z Red Dead Redemption 2, z Strażników Galaktyki, no i właśnie FIFA, którą gramy. Zagramy sobie Rivalsa. I w międzyczasie będę wam opowiadać, co tu się będzie działo. Dobra, <clears throat> znalazłem przeciwnika. Oczywiście stroje Polski. Bo jakby inaczej. No typowy skład w sumie jak na ten okres FIFA. Fajny Messi. Dobra. Tak, ten odcinek widzicie prawdopodobnie w środę o 14, więc jutrzejszego dnia o 14 wleci Red Dead Redemption 1, 2, odcinek pierwszy. Przez cały tydzień będzie daily zrobię z tej gry. A później co 2 dni będą wychodzić albo Red Dead Redemption, albo Marvel Galaktyki, Strażnicy Galaktyki. Zależy, jak mi tam wyjdzie. No i co środę, też raczej o 15, będę starać się z FIFA coś nagrać, jakiś odcinek. Paczki, podsumowanie tygodnia, jakiś mecz zagram. Jakoś to będzie. A teraz tak. Piłkę do Garnacho. Mam taktykę w ogóle? Nie mam taktyki ustawionej. Dobra, podaj. Dobra, KK. Do Roberto Carlosa podanie piękne. Ale wrzutka beznadziejna. Luka Modric. Adeyemi. No. Modric. Modric. Ajajaj, bramkarz. Broni. Dobra, teraz Roberto Carlos musi się wracać. Barcola. Barcola. No 1-0. Roberto Carlos nie dał rady. W sumie tego Kroosa i Modricia muszę mieć na odwróconych, muszę.
Będzie lepiej. Oj, spryciarz. O, to. Nie musiał podać. Dobra, Kaka. Do Balotelliego. Balotelli się rozpędza na skrzydle. Dośrodkowuje. A, daje mi nie do... O! Modric? Nie, to Kroos. A D? Nie. No, najważniejsze, że się nie poddawać, tak? Modric? No to mamy rożnego. Na Balo? Na Balo, ale słupek, no. Dobra, druga połowa. O nie, no to miało być do Balo. Teliego, a nie tam. No. Dobra, widzowie, wiecie jak jest. Trzeba się poddać jednak. Dobra, ale nie zostawię was bez wina. Aha. Więc zagramy jeszcze jeden. Drugi mecz. Co my tu mamy? Piątka z tyłu! Jak ja to kocham. Już mi się nie chce. No i tak. Dwóch pomocników, co jeszcze bardziej defensywniejsi są. Typowy skład na piątkę obrońców. Malarza dał. Ciekawe. Defensywny. Dobra, Kaka. Bramkarza. Dobra, dobitka. 1-0. Nie no, skipujemy. Nie będziemy skrzynki używać. Dobrze, Greedy użyje. Już inna kwestia. Dobra, Modric. On ma technikale jeszcze.
Dobrze, Modric poleciał z tym skrzydłem. Adeyemi? Nie, Cucurella. To jest tragedia. Dobra, już myślałem. No jeszcze moja. A, jednak nie. Dobrze, Dudek. Poczekamy sobie chwilę na ułożenie piłkarza. A jednak Roberto Carlos. Fajnie się ustawia. Jednak nie fajnie. Żartowałem. Dobra, Pisak. Garnacho? Nie no, Carvajal. Mhm. Dobra, Dudek. Dudek on top. Dobra. Aha, przewrotkę robi. Już go lubię. Dobrze, Cross. Źle Adeyemi. Źle ja w sumie. Tego nie podaje się zwykłym miksem w środku pola, ale ja i tak będę podawać. No i tapi, no. Piątka z tyłu jeszcze będzie tapinować. Co za chłop. Kocham społeczność tej gry.
Goal for the Dream Destroyers, number 6, Declan Rice.
Nie ma lepszej. Oj, oj, oj. Ale Balo zrobił, ale zrobił Balo. Kaka do wykończy, wykończ. No i cudownie. 2-1. Dobra, Kaka. Na spokojnie. Jak na wojnie, tak? No i 3-1. Adeyemi kończy. Piękne. A no i wychodzi. No i szybko poszło. Może jeszcze jeden mecz. No szybko poszedł. Mhm. No. W sumie słaby skład. Jakby nie patrzeć. Jak na ten okres gry. No i ten Schlotterbeck będzie mnie wkurzać. A to czuję. Oczywiście dobry, bardzo grywalny, ale no.
El partido está a punto de empezar. Gracias por venir.
Dobra.
Den un fuerte aplauso a los jugadores.
Skipnie to. Ciekawy Norweg.
Este será el once de inicio de los locales.
Con el 1, Jerzy Dudek.
Dobra. Gramy. A, gościu ma łapka na razie. Do środka odegramy jeszcze raz do Modricia. Ktoś się wystawi ładnie? Nikt się nie wystawi ładnie, no. Po co? Garnacho? Garnacho broni. Dudek. Znaczy, Donnarumma. No i będzie wchodzić. No to na blisko. Mhm. Dobra. Dobrze, Modric. No. Ja kocham takie momenty w tej grze. Garnacho. Garnacho. Ten strzela. 1-0. Rozklepany. Oponent. Dobrze, Modric. No nie. Jednak źle. No. Jak on tak przechodzi? Nie, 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 nie. No. Fajny, fajny Rudiger. Playstyle. To jest szok. No przecież umiesz biegać. No jak nie umiesz biegać? No nie mi. Balotelli? Balotelli 2-2. Super Mario. Teraz potrzebuję tylko jednego pomocnika zamiast Krosa. <laughs> Jest jak jest. Tiki taka mała. Garnacho. Dobra, Kaka. Niepiękny gol, ale życie. 3-2. Gol to gol. Aj, strzeli po krótkim. 3-3. A, bo to Schlotterbeck. <clears throat> Idealny przerzut. Kaka. No nie. Jest, dobra, jest. Idealnie. 4-3. Dużo bramek w tym meczu. Chciałem się trochę pobawić, nie wyszło. No to jeszcze raz. Nie, bo Ramos. Bo 89 minuta jest. Dobra. Mamy to. Widzowie. No, halo? Dobra, mamy to. Trudny mecz, ale się udało.
Dobra. Teraz tak, widzowie. Zostawiam wam fragmenty z najlepszych paczek z dzisiaj i wczoraj. Do zobaczenia jutro.